Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę z szybkim czytaniem. Co potrzebujesz usłyszeć? Sprawiedliwość, dziewiątka buław, karta pustelnika i król monet. Zobaczmy. Sprawiedliwość oznacza, że coś w Twoim życiu chce wrócić do równowagi. Być może za dużo dawałaś, za dużo zgadzałaś się na warunki, które nie są dla Ciebie dobre. Tu nie chodzi o rewolucję, tylko o uczciwość wobec samej siebie. To jest moment, kiedy mówisz, jeśli coś jest nie fair, to nazywamy rzeczy po imieniu. Dziewiątka buław natomiast pokazuje mi zmęczenie walką o coś, co nie powinno wymagać walki. Może to być relacja, praca, biznes, podział obowiązków rodzin, rodzinnych, gdziekolwiek musisz ciągle coś udowadniać, a tak nie powinno być, bo ta karta mówi wprost: przestań walczyć o ludzi, miejsca, które nie walczą o ciebie. Pustelnik dodaje do tego mm, odzyskanie klarowności. Warto na chwilę odsunąć się od hałasu, opinii innych, presji i otoczenia i zadać sobie pytanie, mm, co jest dla mnie dobre długoterminowo. No i król monet. Król monet, który pokazuje piękną stabilność, bezpieczeństwo, kontrolę nad swoim życiem, nad finansami. To jest moment, w którym powracasz do działania z pozycji wartości, a nie lęku. Wybierasz to, co jest dla ciebie trwałe, dobre i wynika z tego wewnętrznego wiedzenia i głosu twojej duszy.